Halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście Placko Maniak, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Jak mogliście już zauważyć, znajdujemy się teraz w grze Minecraft. Tej gry nie trzeba nikomu przedstawiać. Każdy, jak był mały, miał przynajmniej siedem lat, cisnął w nią całe dnie. To jest gra naszego dzieciństwa. Tak jak widzicie, znajdujemy się teraz na nowym świecie Survival. Będzie Minecraft, to będzie nowa gra. Będzie to nowa seria na kanale, w której będziemy starać się yy, pokonać smoka Kresu, yy, smoka Endu. Jak już pokonamy tego smoka Endu, seria się zakończy i zrobimy sobie jakąś nową serię. Okej, tutaj już wyczerpiło mi się jedzenie. Przepraszam, że nie nagrałem początku, yy, znaczy za dużo was nie ominęło, ponieważ yy, stworzyłem sobie tu tylko, tu tylko kamienne narzędzia, crafting table i zabiłem jed jedną owcę, więc za dużo was nie ominęło, ale niestety nagranie się ucięło. Nie mam pojęcia dlaczego, ale to już tylko yy, winy techniczne. Okej, znalazłem sobie tu taki fajny cave'ik. Yy, teraz yy, moim zadaniem jest właśnie stworzyć piecyk yy, i stworzyć piecyk, yy, ugotować sobie jedzenie i idę do tego cave'a. Jedzenie jest podstawą w, grze, w tej grze survival, okej, tutaj owieczka dała nam ładne, ładne dwie surowe baraniny, okej. Od razu będę miał wełnę na łóżko, więc super, superowo, okej. Od razu postawię sobie tam łóżko, świnki też zabijemy, żeby mieć je na jedzenie. Okej, okej. Mhm. Zjem sobie tą surową baraninę, bo nie mogę niestety biegać, mam za mało y, tych pasków jedzenia. Okej, na razie mamy tyle. Trzeba najpierw stworzyć piecyk w ogóle. Więc idę cofnąć się po kamień yy, i stworzę sobie piecyk. Okej, wydobędę tu sobie kamienia. Yy, tyle, ile potrzebne nam, nam będzie go oczywiście na piecyk. Okej. Oczywiście ten odcinek to będzie taki... Yy, o, węgiel od razu sobie wydobyję, żeby sobie yy, przepalić to jedzonko. I oczywiście ten pierwszy odcinek to będzie taki yy, wstępowy trochę odcinek. Yy, tutaj właśnie będę wydobywał takie podstawowe surowce, będę tworzył podstawowe narzędzia. W drugim odcinku myślę, że zbudujemy sobie domek, no i tak dalej, a w ostatecznym odcinku pokonamy smoka i dobijemy swego celu. Okej, tutaj powydobywam sobie już węgiel, żeby mieć czym przepalić właśnie yy, je, na moje jedzenie. Okej, tutaj muszę sobie zbudować blok, żeby się podsadzić. Okej, jesteśmy już na górze. Idziemy do crafting table, stworzyć sobie piecyk. Spoko, dobra, jeszcze dwa bruku mi zostało. Postawimy sobie tutaj piecyk ładnie koło crafting table'a. Oj, tutaj takiego tulipanka, żeby było raźniej. Okej, i zaczniemy przepalać sobie jedzonko. A ja idę dalej upolować kolejne świnki. Okej. To zaraz się widzimy, zrobię cięcie, ponieważ mam na... <laughs> chyba nie będzie was obchodziło, jak zabijam biedne świnie. Dobra, pozabijałem sobie już trochę zwierząt. Yy, idziemy teraz cofnąć się do naszego piecyka. Yy, stworzymy sobie w ogóle łóżko, ponieważ zbliża się noc.
A w nocy nie byłoby za ciekawie dla mnie, ponieważ pojawiają się różne potwory. Okej, szybko, szybko, szybko lecimy do naszego piecyka. Okej, okej. Tutaj jedzonko już nam się przepala, więc superowo wszystko. Dobra, jedzonko się przepaliło, teraz yy, zrobimy sobie kolejne. Od razu zjem to jedzenie. Nie, może najpierw zróbmy sobie w ogóle łóżko, żeby, żeby uniknąć nocy. Co ja jej wyrzuciłem? Dobra, mam już je. Dobra, tu sobie postawimy łóżko. I szybko idziemy spać. Postęp dokonany, słodkich snów. Odblokowaliśmy jakieś osiągnięcie. Podstawowe osiągnięcie. Yy, dobra, tutaj już się przepalają te steki, więc superowo. Teraz idziemy sobie wydobyć jakieś żelazo. Okej, bo tutaj właśnie znalazłem żelazo. Właśnie, mo, najpierw y, może stworzymy sobie pochodnie. Idę wydobyć jeszcze trochę węgla. Okej, tutaj jest węgiel. O, tutaj słyszę jakiegoś zombiaka już. <laughs> Nie, pochodnie są podstawą w kopalniach. Więc muszę mieć te pochodnie. Okej. Okej, wchodzimy sobie na górę. Okej, tutaj dobra, y, pieczona baraninka już jest. Yy, I stworzymy sobie drewienko. Drewienko. Patyki. I pochodnie. Okej, ale super. O coś, dobra, osiem pochodni coś mało. Może zapożyczymy sobie stąd trochę węgla. Okej, super. Dobra, tyle pochodni powinno wystarczyć na taki mały wypad do kopalni. Dobra, tutaj mięsko już ładnie nam się zrobiło. Więc superowo. Okej. Tu od razu zaświecę sobie. Ja cię kręcę, panie szkieletonie! Jak pan śmie do mnie strzelać? O cholera jasna! Ale mi pan... Ale mi pan wyskoczył z zaskoczenia, panie. Panie, panie szkieletonie. Ze mną się tak nie bawi. Zaraz pana nauczę posłuszeństwa. Kurde, żeby on mnie nie zabił! Nie no dobra, nie zabije mnie. Yy, kość, okej, wydrobiła z niego kość. Wydobędziemy sobie trochę węgla, ale to później, może najpierw pójdźmy do żela-, po, po żelazo. Dobra, wydobędę sobie tutaj tego węgla trochę. Dobra, tutaj też jest... Kurde, ile tu w ogóle jest tych... Yy... O nie, straszne dźwięki. Ile tu w ogóle jest tych korytarzy. Najgorsze są te dźwięki w cave'ach. Jak byłem mały właśnie, to się bałem tych dźwięków. <laughs> Ale teraz to... Nie boję się ich tak jak kiedyś. Okej, tutaj jest jakieś przejście. O, tu jest żelazo, ale super, dziękuję ci. Yy, chciałem powiedzieć dziękuję ci, Fortnite. <laughs> Dobra, tu jest też dużo węgla, ale najpierw wydobędziemy sobie żelazo. Okej, ale super. Żelazo. Żelazo się przyda do zbroi. Dobra, wydobywam sobie tutaj ten węgiel. Zrobiłem małe cięcie, żeby was nie zanudzić. <laughs> Dobra, tutaj też jest żelazo.
Okej, ej, superowo. O cholera, lawa, <laughs> żeby w nią nie skoczył czasami. Yy, aha, dobra, wziąłem w drugą rękę kilof. Spoko, dobra, idziemy szukać yy, dlaczego żelaza. Widzimy się, jak już yy, znajdę żelazo. Dobra, wydobyłem sobie jeszcze trochę węgla. I tutaj widzę, że jest takie żelazo, tylko trzeba uważać, uważać o kolejne żelazo, żeby nie spaść. Mam już osiem rud żelaza, więc spoczko. Okej, tutaj wydobędę sobie żelazo. O kurde, jeszcze tam z tyłu jest, ale super. Okej, żelazo jesteś moje. Całe moje. Dobra, w drugim odcinku, tak jak już mówiłem, będziemy budować domek. Tu, tutaj jest jeszcze na dół zejście, dobra, ale ja tutaj sobie najpierw zbuduję taki podest, żeby wydobyć to żelazo. Okej, spoko, wydobywamy żelazo. Dobra, spoko, mamy już yy, sporo rud żelaza, a dokładnie szesnaście. Okej, za to już by dało się zrobić jakąś zbrojkę. Yy, okej. Idę od razu wrzucić je do piecyka, żeby się już przepalało, po co będziemy czekać, co nie? Dobra, wrzuciłem już żelazo do przepalenia. Teraz pójdzie, wrócimy się do naszego punktu, w którym przed chwilą wydobywaliśmy, wydobywaliśmy żelazo. Okej, tu też trzeba uważać na tą lawę, żeby się nie podpalić. Ja, ja może sobie zrobić to przejście, bo znając, mnie, znając moje życie, pod, podpaliłbym się o tą lawę. Okej, tutaj weźmiemy sobie pochodnie, bo jest tutaj, tutaj do, dość ciemno. No i szkielet! Elo, panie szkieletorze. Elo, mordo. Giniesz, mordo. Nie masz ze mną szans. To ja zabiję Ender Dragona, ty nie masz ze mną szans. Co to było w ogóle za odgłosy jakiś dziwny. No i to jest koniec, znaczy no koniec tego korytarza. I to chyba nic ciekawego w tym korytarzu już nie ma. Dobra, ja się cofam. To jest dużo węgla, ale węgiel to powydobywamy sobie później. Okej. O, dzień dobry, panie creeperze, dzień dobry. Wybuchnij. Nie, dobra. Panie creeperze, gdzie... Panie zombie, gdzie wy się tam chowacie? Wybuch i zabił swojego, ale mnie też dużo obił, kurde, gałgan jeden. Dobra, zjem sobie tutaj baraninkę, żeby odnowić sobie H P. Boże, nietoperze. Dobra, nie no, tutaj nie ma nigdzie żelaza, dajcie mi, że ludzie żelazo. Nie ma nigdzie żelaza, przecież to powinno być tony żelaza, na kupy żelaza to powinno być normalnie. Dobra, słuchaj gdzieś szkieletora. To powinno być kupy żelaza, proszę państwa. O co chodzi?
No ja nie wiem, gdzie jest żelazo, proszę państwa. Dobra, widzimy się, jak już znajdę żelazo. Jestem zdziwiony, bo tu nigdzie nie ma żelaza. Wróciliśmy się do punktu docelowego. Dobra, to zbiorę sobie tą pochodnię. Tu też. Tu też. I może wrócimy się tutaj do punktu docelowego, bo to jest jakieś zejście na dół. Ogólnie. I żelazo? Było żelazo? Nie, Jezu, myślałem, że to jest żelazo, a to tylko zwykły węgiel. Co za jakiś... Po prostu ja nie wiem. W ogóle gdzie ja wyszedłem? Wyszedłem w ogóle z drugiej strony. W ogóle wyszedłem z drugiej strony cave'a, bo to jest wejście do cave'a, to jest jakieś wyjście drugie. Dobra, ile żelaza nam się przepaliło? szesnaście sztabek żelaza mamy, więc super, postęp odblokowany, ciężki sprzęt. Okej, tutaj zrobimy sobie może jakiś już secik żelazny. Mm. Zbrojka. Okej, mamy już zbrojkę żelazną. Mamy już zbrojkę. Zrobimy sobie jeszcze spodeneczki i chyba na tyle nam na razie starczy żelaza. Okej, założymy to na siebie. Dobra, i na dzisiaj to by było na tyle, znaczy w tym odcinku by było to na tyle. Wielkie dzięki do, za oglądanie, do widzenia, powodzenia, subskrybujcie, lajkujcie.